Witam serdecznie, DetektywPrawdyTV. Jak informuje Wprost, we wtorek wieczorem służby w województwie świętokrzyskim zostały postawione w stan gotowości po zgłoszeniu o tajemniczym obiekcie na niebie. Mieszkanka Włoszczowic w powiecie pińczowskim twierdziła, że widziała kulę ognia spadającą w kierunku granicy z powiatem kieleckim. Po godzinie 17 z terenu powiatu pińczowskiego otrzymaliśmy sygnał, z którego wynikało, że zgłaszająca widziała przelatujący obiekt, który mógł spaść na ziemię, poinformował Wirtualną Polskę aspirant Maciej Ślusarczyk z Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach. Podobne relacje o krążącym helikopterze pojawiły się w okolicach Morawicy, co wzbudziło niepokój mieszkańców pamiętających doniesienia o rosyjskich dronach. Na ten moment nie mogę jednoznacznie określić, co mogła widzieć mieszkanka powiatu pińczowskiego. Będziemy to ustalać, przyznał Ślusarczyk w rozmowie z Echem Dnia. Mamy więc relację z obserwacji kuli ognia z dwóch miejsc. U góry są Kielce, czyli na południe od Kielc Morawica i poniżej ta druga miejscowość w powiecie pińczowskim, czyli Włoszczowice. Nie Włoszczowa, tylko Włoszczowice. I tak naprawdę nikt do tej pory nie może zidentyfikować źródła tego jasnego obiektu nad powiatem kieleckim i w związku z tym sytuację można by uznać za niebyłą. Problem w tym, że takie kule ognia były widoczne również w innych miastach Polski. No i ja się też zastanawiam, czy te doniesienia z obu miejscowości dotyczą tych samych kul, tych samych źródeł jasnego światła. Co ciekawe, w tym samym dniu nad Warszawą również było widać jakieś jasne światła, ale niejaki miejski reporter, to jest taki profil chyba na Facebooku, poinformował, czy też ocenił, można powiedzieć, źródła tych jasnych kul, czy czego, co by to nie było. No i tutaj ten miejski reporter poinformował, że we wtorek 4 listopada w północno-wschodniej części Warszawy pojawiły się tajemnicze punkty światła. Portal remiza.pl przekazał, że podobne doniesienia napływały z wielu regionów kraju. Zjawisko zaniepokoiło niektórych mieszkańców, którzy zaczęli zastanawiać się, czym jest ono spowodowane. Dziennikarze ustalili, że Na zbliżeniach widoczne były ciągnące się za światłami ślady spalania. To efekt pracy palnego ładunku opuszczającego się na wielkim spadochronie. Słuchajcie, ja jestem daleki od twierdzenia, jakoby w Świętokrzyskim czy też w innych miejscach świeciły jakieś niezidentyfikowane obiekty latające, ale ów miejski reporter stwierdził, że są to tak zwane flary wojskowe wykorzystywane podczas ćwiczeń wojskowych, a ich zadaniem jest zapewnienie widoczności dużych obszarów na krótkim odcinku czasu, co ułatwia prowadzenie obserwacji i koordynację działań. No i tutaj wszystko by pasowało, tak? Jest jednak mały szkopuł. O ile miejski reporter, gdzie on tutaj jest, o, teraz będzie lepiej widać, jest to taki profil na Facebooku, jak widać 22 godziny temu komentował te światła nad Warszawą. Ja nagrywam film wieczorem. No i właśnie, i on to wytłumaczył te światła nad Warszawą owymi flarami wojskowymi. Właśnie, i tutaj pojawia się mały szkopuł, mały problem. Bo jeżeli były to flary wojskowe, no to portal SKPL informuje, iż Wojsko Polskie poinformowało, że nie przeprowadzało żadnych ćwiczeń. Informujemy, że 4 listopada 2025 w godzinach wieczornych Wojsko Polskie nie prowadziło żadnych ćwiczeń w województwie świętokrzyskim. Wczoraj wieczorem na południe od Kielc prowadzone były działania poszukiwawcze przez wojskowy śmigłowiec z lotniczego zespołu poszukiwawczo-ratowniczego LZPR. Napisano na profilu dowództwa na platformie X. I wyjaśniono jeszcze, że jego operowanie rozpoczęło się po otrzymaniu informacji z Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej o podejrzeniu zdarzenia lotniczego w tym rejonie. Niemal 2,5-godzinne czynności z użyciem śmigłowca nie potwierdziły wystąpienia jakiegokolwiek incydentu lotniczego. We wskazanym miejscu pracowała również Straż Pożarna oraz policja. Nie odnaleziono żadnego rozbitego statku powietrznego. Dalsze czynności wyjaśniające prowadzą odpowiednie służby. Podsumowano. No właśnie, a więc tak, mamy z jednej strony działania poszukiwawcze przez śmigłowiec, który, no powiedzmy, że Mógł być dobrze oświetlony i z daleka wyglądało to jak, nie wiem, powiedzmy jakaś spalająca się kula czy dron. Ciężko to stwierdzić, ale jednocześnie Wojsko Polskie przeprowadzało poszukiwania, tak? No to może w ogóle służby przeprowadzały poszukiwania i tego czegoś i nic nie znaleziono. Natomiast chciałem wam tutaj pokazać właśnie jeszcze te województwa, tak? Gdzie doszło do takich zdarzeń. Świętokrzyskie, no dobrze, powiedzmy, że tam był śmigłowiec, jakaś akcja poszukiwawcza. Mazowieckie, flary wojskowe, z tym, że wojsko nie poinformowało o tym. A nawet gdyby się okazało, bo nie wszystkie newsy czytałem, po prostu przejrzałem kilka i z tych kilku wychodziło, że no jest wspólny mianownik, taki jak wam powiedziałem. Ale dochodzi do tego województwo śląskie, wielkopolskie i podkarpackie. No i teraz właśnie mamy zagwozdkę. Bo jeśli w kilku różnych miejscach stosowane są flary wojskowe, załóżmy, tak, że są stosowane flary wojskowe, a służby nic o tym nie wiedzą, to zachodzi pytanie, do czego jesteśmy przygotowywani? Co się dzieje w tle? Czy my o wszystkim wiemy? Czy może nie jesteśmy powiadomiani o czymś? Do jakiej akcji wojskowej doszło? Czy wcześniej miały miejsce takie ćwiczenia z flarami na przykład nad Warszawą? I właśnie dlaczego to światło się pojawiło nad Warszawą i dlaczego nad Kielcami? No nad Kielcami, tak jak powiedziałem, no, mógł być to śmigłowiec, a mogły być to osobne zdarzenia, skoro służby interweniowały. Ja nie wiem, co się dzieje, ale im bliżej połowy listopada, tym mamy więcej dziwnych zdarzeń. Ja się oczywiście nie ekscytuję tego typu informacjami i no, UFO jest według mojej oceny czymś ostatnim, jeżeli chodzi o jakiekolwiek hipotezy. Jest ostatnie w kolejce. Natomiast w przecieki i jakieś tam przełomowe daty już dawno przestałem wierzyć, ale niech mi ktoś powie, czy w tym przypadku nie jest coś na rzeczy. Jest to bardzo dziwna sprawa. Mamy teraz 5 listopada i zobaczymy, co się będzie działo w ciągu najbliższych 2-3 tygodni, tak? Bo ileś tam filmów wstecz ja wam mówiłem i umieszczałem filmik człowieka, który mówił o tym, że że ma informacje z kilku źródeł, iż w połowie listopada dojdzie do jakiejś fałszywej flagi na terenie Polski, tak? No więc co się dzieje? Co się dzieje? Zobaczymy. Trzeba czuwać, bo nie wiadomo, czy nie jesteśmy, czy coś nas nie czeka w najbliższym czasie. Może ktoś z Was ma jakieś informacje uzupełniające, to bardzo proszę o komentarz, dlatego że no, nie przewertowałem całego internetu. Ja gdzieś około rok temu wykasowałem sobie Facebooka, rok, półtora, nie pamiętam, może nawet dwa. I w związku z tym mam ograniczone źródła informacji, ale i tak staram się być na bieżąco. O czym wiecie, co widzicie i tak dalej, prawda? Na ten czas serdecznie dziękuję za wysłuchanie i proszę o ewentualny komentarz, jeżeli ktoś z Was coś już wie odnośnie tych pozostałych województw, bo co do Warszawy i Świętokrzyskiego są jakieś tam hipotezy, ale co wydarzyło się w innych województwach, no tego nie wiemy i pozostała jedna wielka enigma, tajemnica. Służby nie wiedzą, wojsko nic nie wie, policja nic nie wie, nikt nic nie wie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.